Yo, cześć, siemanko, z tej strony Sajso i dzisiaj ze mną jest Kajn.
No, witam, witam was serdecznie.
No i co, dzisiaj znowu gramy w Case Hero.
Dzisiaj ci ten sam dzień. <laughs>
Dokładnie, nagrywam tak chwilę tak naprawdę po tym, jak nagraliśmy poprzedni odcinek i zobaczcie, jaki wam opening przygotowałem. Widzowie, którzy oglądacie aktualnie u Kajna, wbijcie do mnie na odcinek, zobaczcie.
Ta. Za dużo tych chestów tam ma. Nieważne.
Generalnie tak, zacznijmy sobie od...
Ale czerwony wbiłem, czerwony wbiłem. Tak, czerwony, czerwony, mam skin czerwony, mam.
No dobra, okej, a ja właśnie otwieram AK-47 case, który kosztuje 100 dolarów.
To, no, a ja go nie będę otwierał. Ale najpierw sprzedam wszystkie skiny. Po co mi skiny, prawda?
Dobra, także słuchajcie.
O, 240 mam.
Słuchajcie, w tym momencie sobie otwieramy case'a z samymi akaczami.
Sklepik. Ty otwierasz case'y z samymi kaczami, tak?
Tak, na sam początek myślę, że okej będzie otworzyć z case'a z
Ale ty ile ty masz tych case'ów z samymi kaczami?
4. Już mam 3.
4. Mnie by było stać tylko na 2. Dobrze, więc muszę zarobić.
Znaczy generalnie było mi stać na 8, ale kupiłem, wolałem.
Dobra, to lecimy z tymi flippy coś tam. Z flippy coś tam lecimy. Tak.
Okej, o super, mamy pierwszą fioletową rzecz i przy okazji
Pyk, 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 skaczemy, skaczemy.
jest różowa.
No i znowu zginąłem kurą.
O stary, mam Elite Builda.
Nie wiem, co to.
AWP.
Aha.
Zobacz jaka. Za 17.
Teraz nie zobaczę, bo skaczę kurą.
Dobra, trafiłem bynajmniej AWP za 17 dolków.
A moja kura jest naprawdę skaczliwa. Skacząca i w ogóle śmieszna, taka dziwna.
Dobra, to otwieramy sobie kolejne Wildfire'ki. Myślę, że jak otworzymy wszystkie Wildfire'y, to po prostu
Pyk. Ua, słabo.
sprzedamy większość skinów. To, co będzie fajne, sobie zostawimy.
Sklep, ekwipunek. Mhm.
Ewentualnie z Kainem będziemy mogli się tam czasem powymieniać, bo
Dobra, to lecimy za dwa.
to jest to możliwe w tej gierce.
Lecimy za dwa. Co mówisz?
Będziemy mogli się później stary powymieniać, bo w gierce mamy taką opcję.
Tak?
Dokładnie. I teraz ludzie tak, wejdźmy sobie na sam dół, bo tam są nasze skrzynki ulubione. Teraz otworzymy.
A ja tyle biorę tych chroma skrzynek, że człowieku...
Stary, aktualnie otwieram dwie skrzynki, które jedna kosztuje stówkę.
Aktualnie mam ponad 30 chroma dwójek. <laughs>
Dobra, mamy w miarę takie skiny, okej.
Okej.
Ciekawe, ile kosztują. Ej, lol, jedno nam się zwróciło, ale gdzie jest drugi skin?
Mi się nic nie zwraca.
No dobra, jedno nam się zwróciło tak naprawdę, ale drugie słabnie.
<laughs> Ekwipunek, dobra. I teraz trzeba zrobić openinga, openinga.
Dobra, otworzyłem dwie zamiast pięciu, sorki.
Co my tu wydropimy? Aha.
No jedno różowe jest, okej, dobra. Lecimy dalej. 5 znowu, pyk.
Okej, lecimy.
Co tutaj wydrapimy?
5 skrzyneczek.
I znowu jedno różowe, dobra.
Dokładnie, to samo, stary. Jedno różowe, jeden w StatTraku fioletowy.
No też tam fioletowe, ale... I znowu... A, blisko, blisko było. Różowe w StatTraku by było, dobra. To lecimy dalej z skrzyneczkami. Otwórz. Kontynuuj.
Dobra, lecimy sobie dalej.
Tutaj nic, okej.
Ja w tym czasie sobie zaleję kawę. Okienko.
Tutaj...
Jest jeden różowy Elite Build. Fajnie, bardzo fajnie.
I nic, nic tu nie ma, dobra.
Dobra, polecimy sobie z następnymi skrzynkami.
Następne skrzyneczki. Co tym razem wydropimy? AWP?
A ile widzom przygotowałeś skrzynek?
No ponad 30 ich jest.
No to powiem ci, ja przygotowałem widzom ponad 180.
Nie wiem. Na pewno dużo ich jest ogólnie.
Okej, super, mam różowy skin.
Ale...
O, dwa różowe
I...
skinki.
No i patrz, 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 co się stało. Patrz, zaraz zobaczysz, widzisz, widzisz, znowu wydropiłem czerwonego, znowu.
No, a żeby dowiedzieć się jakiego czerwonego, musicie wbić na niego na kanał i obejrzeć ten odcinek z jego perspektywy.
Znaczy dwa czerwone nawet bym powiedział, dwa czerwone. Dwa czerwone, udowodnię, dwa czerwone. Dobra, jak widziałeś, tutaj mam te czerwone, nie? To ogólnie teraz biorę następne chromy, otwieram. Chromy są dobre, czerwone skiny wydrapiam, jest dobrze.
Okej.
A wupka znowu. Coś poza nią.
Okej, na kolejne Wildfire'ki otwieramy.
Nie, tu nic nie ma, dobra. Coś tu jeszcze. A kosy tu można wydropić.
Później pójdziemy mordeczki na drapeczki.
Rzadki przedmiot, pewnie go nie wydropię.
Także generalnie wymyśliłem wam nawet fajną rymowankę. Za chwilę mordeczki, idziemy na zdrapeczki.
Jaką rym? Ła! Mocne 2 na 10.
No nie, też mi się podoba.
Kończy się.
<laughs> Dobra.
Dobra, kończy mi się miejsce ta znowu. Świetnie.
No to stary, powiem ci genialnie. Dobra, otwieramy.
No, bo ja pewnie muszę wyczyścić coś tam. Pewnie coś muszę wyczyścić. Tu mam jeszcze małe parę skrzyneczek takich, dobra. A to jak będziemy mieli już kosy, to może będziemy się wymieniać.
Dobra, weźmy sobie. No i jeżeli będziemy mieli jakieś...
I znowu czerwony, znowu czerwone. Znowu czerwone.
Ej, rzeczywiście, no.
A widzisz? A widzisz?
Ale nie powiem wam, z jakiej skrzynki to poleciało, ani co to był za skin. <clears throat> O, super, poleciał mi różowy Elite Building.
Dobra, dobra. Co to? O, różowe, różowe, fajnie, fajnie.
O, u niego też różowy, więc nawet... O!
Co ci się stało?
Czerwony!
Czerwony, pokaż, pokaż. A jest czerwony. O, jest czerwony, jest czerwoniutki, dobrze.
Znaczy to w sumie nieważne, że mój różowy skin jest warty więcej niż ten czerwony, ale...
<laughs> Bywa.
O, jest różowy, jest różowy, jest super.
No ja przyznajcie widzowie, trochę no już tworzy mi się całkiem. Trochę hajsu bym z tego zrobił, z tych moich czerwonych i różowych. A tu
O, czerwony w StatTraku!
jeszcze parę mamy chromów dwójek do otworzenia.
Stary, trafiłem czerwonego skina Factory Minimal Wear w StatTraku. Obczaj sobie.
Uhuhu. Pokaż, pokaż. No, powiem, że ponad 100 tysięcy kosztuje.
Znaczy, generalnie opłaca wam się wpaść na mój odcinek.
No, opłaca, opłaca, bo on tam dobre dropy robi, dobre dropy robi.
Znaczy... I kolejne dwa różowe skiny w jednej skrzynce.
No to ja teraz tylko fioletowego dropnąłem.
O, i otworzyłem sobie jedną skrzyneczkę.
Czyli nie w jednej skrzynce, bo otwierasz parę skrzynek naraz, tak?
No dokładnie, no ale jakby w jednym otwieraniu. W jednej serii otwierania.
A co ja zrobiłem? O, chyba sprzedałem coś, nie wiem.
Dobra. I teraz
O, goldzika 1 wbiłem właśnie.
mamy AK Case'a. Zobaczymy, co wydropimy.
Dobra, lecimy dalej.
Seria Safari Mesh.
Co?
Wydałem na skrzynkę 100 dolarów.
<laughs> Cóż bywa.
Także co, mamy już 7 minut odcinka. Sprzedamy to wszyściutko, dosłownie wszyściutko. Ciekawe, czy mogę tutaj inaczej sprzedać.
Tutaj tak, dobrze.
Generalnie mordo mam już 700 dolarów, tak praktycznie.
Ja nie wiem, ile mam, ale ciągle otwieram nowe skrzynki, więc...
No, także ja się trochę naklikam, ludzie.
Różowiutki i proszę bardzo, czerwony i różowy w tej samej skrzynce. Dziękuję.
No to super. Dobra, kolejna reklama, którą wam zatrzymam, żebyście nie musieli tego gówna oglądać.
Kto by chciał?
Bo to najgorszy shit. Okej, a więc teraz otworzymy sobie parę zdrapeczek.
O, dobra. Ja znowu słabe, znowu słabe. Mhm.
Okej, tu nam się trafiła dość słaba rzecz. O ludzie!
O, już mało chestów zostało. Już mało chestów do otwierania.
Generalnie polecam wam wbić na mój odcinek, bo trafiłem rzecz za dokładnie
Generalnie mocno się promujesz.
765 dolarów.
<laughs> Trafiłeś?
Tak.
Pokaż, że trafiłeś. A, bo ty te otwierasz z drapki, z drapeczki otwierasz.
No, no.
A, to ja też pootwieram może z drapeczki.
Także ludzie, aktualny mój stan konta to 1600 dolarów. Także wchodzimy sobie do sklepiku, mordeczki.
Ale zobaczymy, ile ja będę miał. Ile ja będę miał dolarów na koncie. Zobaczymy.
Wchodzimy sobie do sklepiku i bonusem dla was będzie to, że
Teraz otworzymy sobie hydrę za 19 euro.
w następnym odcinku otworzę wam ponad 10 skrzynek AK-47.
A to są te po 100, tak? No.
Tak, dokładnie są te po 100 dolarów.
To wbijajcie na jego odcinek lepiej.
Także co? Ja bym wam chciał bardzo podziękować za oglądanie tego odcinka.
A to są AK skiny, dobrze. O, widzę, że już przepraszam.
Także ja bym chciał wam bardzo podziękować za oglądanie odcinka.
A.
Otworzymy sobie ostatniego chesta. Znaczy ostatnią skrzyneczkę oczywiście na koniec, która kosztuje 100 dolarków.
Mhm.
Także co? Chciałbym wam bardzo serdecznie podziękować. Jak zwykle chujowy Elite Build, ale Factory New StatTrak, nie?
Dobra, tutaj
Także co? Dziękuję wam bardzo serdecznie. Cześć, siemanko.
otworzymy sobie. No, siema, siema. Tak ogólnie to teraz myślę, że będziemy wszystko, on tam już skończył, a myślę, że my tutaj jeszcze sobie coś posprzedajemy. Mam takie wrażenie, że tutaj te skiny, które już mam, to sobie sprzedamy, ale najpierw sklep, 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 sklep. Co się stało? Aha, reklama. Sklep, sklep. I ile mam? 83. Dobrze, może coś tam wyzdrapiemy. Może coś tam wyzdrapiemy. I ojej, znowu mi się to tym. No naprawdę muszę ten coś z tym zrobić. Glock, kontynuuj, dobra. Zrobię te zdrapki i kończę ten odcinek, bo tam mam ogólnie powiadomienia o tym, że mi się pamięć <laughs> kończy, więc wiecie. Niedługo będę kończył. Tylko te zdrapki zrobimy. Hop, dobrze, tutaj hop. I ostatnia zdrapeczka. No tutaj też nic dobrego. No to jeszcze raz, cześć, siemanko. Trzymajcie się, do zobaczenia i narka.